Nie do twarzy ci jest samotnością, trawi mnie sumienie, jak żołądek robi z ością. Nie do twarzy ci jest samotnością, trawi mnie sumienie, jak żołądek robi z ością. Czuję, czuję niedosyt i mam już tego dosyć. I mam już tego dosyć, życie dałem w depozyt, trawi mnie mój pasożyt. Zestaw Lego mego serca musisz złożyć. Dzwoni telefon, ale nikt go nie odbiera. Prosi o pomoc, ale nigdzie nie dociera. Czas nie leczy, ale głęboko cię zżera. Nie potrzeba pieniędzy, lecz ramienia. Nie do twarzy ci jest samotnością, trawi mnie sumienie, jak żołądek robi z ością. Nie do twarzy ci jest samotnością, trawi mnie sumienie, jak żołądek robi z ością. Nie wiem, co bym musiał zrobić, żeby to wszystko załagodzić. Znowu dostaję pocisk, znowu dostaję pocisk. Brakuje silnej woli, pracuję 7 godzin, żeby się oswobodzić, żeby poczuć, że jestem coś wart. Nigdy sam z siebie nie odsłaniam kart. Zakodowane mam to w DNA. Daj jedną szansę, to naprawię świat. Nie do twarzy ci jest samotnością, trawi mnie sumienie, jak żołądek robi z ością. Nie do twarzy ci jest samotnością, trawi mnie sumienie, jak żołądek robi z ością.